Dużo szaleństwa w grze Wisły, teraz jakoś chyba troszeczkę było więcej spokoju.
Z tym spokojem to mi chyba nie jest tak do końca, bo było nerwowo. Popełniliśmy kilka błędów w ustawieniu, kilka błędów, które wynikały ze złego założenia pressingu, ale summa summarum udało nam się kontrolować, wydaje mi się, ten mecz i wygraliśmy zasłużenie, choć trzeba przyznać, że Górnik Łęczna gra ciekawą piłkę.
Dzisiaj było więcej walki niż tej ciekawej piłki.
No tak, dzisiaj były wykopki i bardzo się cieszymy, że mimo tego, że gra wyglądała średnio, udało nam się zdobyć w końcu 3 punkty. Nie chcę mówić, że to był nadrzędny cel, ale cieszymy się bardzo. Oczywiście wolelibyśmy grać w każdym meczu dobrze, pięknie i doprowadzić kibiców do szaleństwa. Dzisiaj chyba to nam się nie udało, ale są 3 punkty i wydaje mi się, że kibice nam wybaczą to, że było więcej walki niż gry.
Przez całą rundę mówił pan, że Alanowi Urydze przydaje się zawodnik, który jest obok niego. Rafał Boguski wydaje się jednym z lepszych takich partnerów Alana.
Tak, bo Rafał jest zawodnikiem, który, tak jak mieliśmy tę okazję zaobserwować, potrafi się włączyć, potrafi wykończyć akcję. Jest zawodnikiem, który łata wszystkie dziury. Zawsze jest mobilny, zawsze ma siły, żeby wypełnić lukę powstałą gdzieś tam na boisku. A on potwierdza, że rozwija się, że idzie w dobrym kierunku, więc wydaje mi się, że właśnie dzisiaj to ci nasi najlepsi zawodnicy właśnie grali w środku pola.
Trener Smuda cały mecz był wyraźnie poirytowany, całą drugą połowę był wyraźnie poirytowany grą Emanuela Sarkiego. Paweł Brożek też często wymachiwał rękoma w jego stronę. No, dobrze, że strzelił bramkę, ale jego występ pozostawia wiele do życzenia.
No nie będziemy narzekać na Sarkiego w dniu dzisiejszym, ale wiadomo, że to jest zawodnik, który ma olbrzymi potencjał motoryczny i każdy trener i każdy zawodnik, który z nim gra, chciałby to jak najlepiej wykorzystać dla niego i dla drużyny. Nie zawsze nam się to udaje. Dobrze, że chociaż 2-3 razy udało się to dzisiaj zrobić.
Był kiedyś Kleber, był kiedyś Marcelo, teraz jest Richard Kuźmicz. To jest zawodnik, który na pewno dobrze się wpisuje w grę obronną Wisły.
No, Rychu jest świetny. <laughs> Rychu jest naprawdę niesamowity. Jest po prostu mocny fizycznie, potrafi wyprzedzić, prowadzić piłkę, więc naprawdę przy nim można nieco więcej odpocząć.
Panie Arku, ta żółta kartka to właśnie wynika z tego, powiedzmy, takiego błędu w zakładaniu pressingu? Bo to tak właśnie trochę pan się tam ratował, prawda?
Znaczy najpierw była taka sytuacja, że chciałem wyprzedzić Bonina, ale piłka była zagrana na lewą jego nogę i nie udało mi się to i później goniłem, atakowałem, jakby wracałem za nim. Być może powinienem wytrzymać tę sytuację i gonić dalej, ale uznałem, znaczy to jest decyzja, uznałem, że dobrze będzie, jeśli tą akcję przerwę już gdzieś tam w środkowej strefie.
Wy macie jakieś informacje na temat tego, co się stało z Semirem Stiliczem?
Semir ma stłuczone podbicie dosyć mocno, po prostu nie mógł biegać, nie mógł uderzać piłki i sam uznał, że nie ma sensu dalej kontynuować gry.
Po czymś takim się wraca tydzień później, czy 2 tygodnie, czy to jest już raczej koniec roku dla niego?
No, musi grać w następnym meczu, nie ma innego wyjścia.
Przed wami wyjazd do Gliwic, potem wydaje się bardzo ważne spotkanie z Lechem Poznań. Jakoś sobie ustaliliście plan, czy w każdym meczu klasycznie 3 punkty?
Życie uczy nas, że nie ma łatwych meczów. Kiedy wydaje się, że jesteśmy na fali i wydaje się, że możemy w każdym meczu zdobywać 3 punkty, to niestety ta drużyna mocno nas sprowadza na ziemię, więc my z pokorą będziemy przygotowywać się i spokojem do następnego meczu. Musimy być mocno zmobilizowani, musimy mocno chcieć wygrać i wierzyć w to, że uda się w Gliwicach.
I na koniec, co jest ważniejsze, zwycięstwo czy zero z tyłu?
Zwycięstwo, oczywiście, że zwycięstwo. 0 z tyłu możemy stracić 3 bramki, jeśli strzelimy 4, to nikt nie będzie narzekał.
Dobra, dzięki.
Dziękuję.